LiftManager to innowacyjna aplikacja do zarządzania serwisem wind i dźwigów. Wykorzystuje chmurę Microsoft Azure do przechowywania ogromnych ilości danych, dokumentacji technicznej i diagnostyki. Wspierana przez sztuczną inteligencję, oferuje niespotykaną do tej pory pomoc dla firm serwisujących windy. System zarządzania klientami pozwala użytkownikom na dodawanie i kompleksową organizację danych. Możesz pobrać je na podstawie numeru NIP, wpisać ręcznie, a także zaimportować z zewnętrznego systemu CRM. Wszystkie niezbędne informacje masz w zasięgu ręki. Zapisz dane osób kontaktowych, łatwo wyszukuj klientów i zarządzaj urządzeniami. Moduł urządzeń umożliwia dodawanie i śledzenie każdego urządzenia dźwigowego. Możesz przechowywać kluczowe informacje i powiązanych klientów. Ta szczegółowa ewidencja jest kluczowa dla utrzymania harmonogramów serwisowych, zapewnienia zgodności z przepisami bezpieczeństwa oraz szybkiego dostępu do historii urządzenia podczas napraw lub inspekcji. Łatwo zidentyfikujesz i znajdziesz urządzenia dzięki możliwości dodawania zdjęć i lokalizowania na mapie. LiftManager umożliwia przechowywanie dużej ilości dokumentów, instrukcji i zdjęć dla każdego zarejestrowanego urządzenia. Jest to szczególnie przydatne do utrzymania zapisów serwisowych, podręczników technicznych, certyfikatów bezpieczeństwa i dowodów fotograficznych stanu urządzenia. Łatwy dostęp do tych dokumentów ułatwia szybkie odwoływanie się do nich, zapewniając, że technicy są dobrze poinformowani i przygotowani do zadań konserwacyjnych lub naprawczych. Moduł zgłoszeń, odbiorów i konserwacji zapewnia pełną kontrolę nad harmonogramem prac na poszczególnych urządzeniach. Do każdej z planowanych prac można dodawać interwencje z opisem, zdjęciami, skanami dokumentów, odpowiedzialnymi osobami oraz inspektorami. Kolejne wydarzenia planowane są automatycznie i możliwe do podglądu na przejrzystym kalendarzu. Aplikacja wykorzystuje sztuczną inteligencję do wspomagania techników w analizie dokumentacji technicznej. Ta funkcja AI może szybko przeszukiwać ogromne ilości danych, aby znaleźć odpowiednie informacje, pomagając technikom dokładniej i szybciej diagnozować problemy. To skraca czas przestoju sprzętu i poprawia jakość usług. Tworząc scentralizowane repozytorium wiedzy firmowej, LiftManager skraca czas diagnostyki i zwiększa efektywność rozwiązywania problemów. Ta baza wiedzy staje się cennym zasobem do szkolenia nowych techników i standaryzacji procedur serwisowych w całej firmie. Wykorzystując usługi chmurowe Microsoft, aplikacja gwarantuje wysokie standardy bezpieczeństwa danych i niezawodne umowy o poziomie usług SLA. Zapewnia to, że wszystkie informacje o klientach i urządzeniach, wraz z wrażliwymi dokumentami, są bezpiecznie przechowywane i chronione przed nieautoryzowanym dostępem. Zobacz, jak nasza aplikacja może pomóc Twojej firmie. Zapraszamy do skorzystania z darmowej wersji demo. Przetestuj wszystkie funkcje naszego narzędzia i przekonaj się, jak łatwe może być zarządzanie serwisem dźwigów i wind. Rejestracja jest prosta i szybka, a nasze wsparcie techniczne jest gotowe odpowiedzieć na wszelkie pytania. Nie czekaj! Dołącz do innowatorów w branży i zacznij już dziś.